Sytuacja naszego powstania, zapłodnienia, relacji między rodzicami, całej ciąży, porodu, to jest sytuacja naszej największej bezbronności. To jest sytuacja, w której właściwie od porodu, a potem jeszcze przez pierwsze lata życia, nie mamy wpływu praktycznie na nic. Ta bezradność, może lepiej bezbronność jednak, to oddanie do cna na to, co się wydarza w mamie, w tacie, między nimi wcześniej, w momencie mojego powstania, przez te 9 miesięcy lub 6, 7, 8 miesięcy ciąży. Kiedy dołączy się do tego ten rozwój w brzuchu mamy, to tworzenie się nas, wszystkie organy, ta ilość rzeczy, które się zadziewają w obrębie brzucha mamy, kiedy powstajemy, kiedy tworzy się człowiek, to jest ilość rzeczy, czy też zdarzeń, czy sytuacji na metr kwadratowy przeogromna. Ale tak na dobrą sprawę ty nie możesz nic. No bo kto z nas mógł?